Dla mnie duże wyzwanie.
Tobie, ciebie coś boli, lekarza ci trzeba, bo cię wygina ciężko.
Witam. Mam pytania od Wykopła. Wykop mnie tak propsuje, tak mnie uwielbia. Jestem tam po prostu tak szanowany, więc nie pozostaje nic innego jak nagrać odpowiedzi do tych pytań. Nie mogę pozostać dłużny. Eee, pytania. Lady Raspberry. Skoro już ziomkuje się, nie ziomkuje się z Boxdelem i Nitrem, to może będzie skłonny uchylić rąbka tajemnicy odnośnie ich konszachtów, które miały na celu zdyskredytować Wardęgę. Mm, mogę uchylić rąbka tajemnicy. Jak był ten film, który generalnie też myśleliśmy, myśleliśmy właśnie, nie myśleliśmy, myśleli, żeby puścić u mnie na kanale, to chyba mówię takie newsy, że mógłbym powiedzieć to u siebie, miałbym dużo wyświetleń, ale macie. W ogóle Nitro to jest dla mnie zawód w ogóle internetowy największy. Nie zawiodłem się na nikim, nie okazał się kimś zupełnie innym niż myślałem. Ale wtedy to on dzwonił do mnie, żeby to szło na moim kanale. E, pamiętam jak powiedział, ja mówię, a czego chcecie, żeby u mnie szło? No bo algorytm fajny, po M G P masz rozhulany. I to Nitro umawiał mnie na wizytę u Boxdela w celu obejrzenia filmu, bo ja go nigdy w życiu nie miałem, nie miałem przesłany wbrew temu, co mówił Wardęga, że go posiadałem, tylko go yy, widziałem i to Nitro mnie umawiał do domu Boxdela, który mieszkał jeszcze tu wtedy w Wieliczce, żeby go zobaczyć, a to w ogóle było bardzo ciekawe spotkanie, bo wtedy jak przyjechałem do Boxdela zobaczyć ten film, to były tam też inne osoby, których nie ma teraz wśród nas, bo są po innej stronie muru i razem mieliśmy taki seans filmowy, ale to może o tym właśnie opowiem kiedyś szerzej, bo to było bardzo ciekawe spotkanie, bardzo ciekawe towarzystwo oglądało ten film i decydowało, co w nim ewentualnie zmienić. Ja mówię, że tam nie, nie byłem sto procent na nie, ale mówiłem, że na pewno go trzeba przemontować. Tam narratorem nie mógł być Nitro, chociażby ze względu na to, że po prostu spadłby kanał, bo był autorem tego filmu, a, a tak nie może być, bo ma bana. No ale właśnie to on był inicjatorem tego, żeby ten film szedł u mnie i to on mnie umawiał, żebym u Michała ten film obejrzał. Tak. Także tak, tak to jest Lady Raspberry. Drugie pytanie. Bullprop
Two hours later.
Bullprop Testing Cheats N B. Kurwa, głupszej tej nie mogłeś wymyśleć. Czy już ogarnął te zgniłe zęby z licówkami? Nie. Galej mam. Właśnie muszę je wymienić. Właśnie to jest kurwa bardzo dobre. Myślałem, że nikt tego nie widzi, ale Bullprop Testing Cheats bardzo dobrze, więc jak ty je zobaczyłeś, zobaczyłaś, to mam chyba dwa, trzy, pięć, sześć tych zębów mam na końcu. Nie chce mi się, bo to boli iść zrobić, ale dawno powinienem. No.
Zwykły Roman. W końcu jakaś ksywa, którą można łatwo przeczytać. Ile ma długów, że tak kombinuję z tą upadłością konsumencką, jaka konkretna kwota? Po pierwsze, upadłość już nie mam, bo wycofałem, napisałem do sądu i bardzo dobrze. Ja to, to jest jedyna rzecz, którą Stanowski w moim życiu zmienił na pozytywne, bo to, było, to była w ogóle głupia decyzja, bo okazało się, że tych pieniędzy nie ma za dużo. Ja tak mówię, a bo ja naprawdę wiem, że mi nie wierzycie, ale naprawdę to chodziło bardziej o zebranie tego do kupy, bo no, byłem banitą mm, płatnościowo państwowym przez całe życie, yy, aż do tam powiedzmy dziesięć lat temu i ja nie wiedziałem, ile tego jest, ja nie wiedziałem, ile ja mam tych tam, ja nic nie płaciłem po prostu, więc bardziej chciałem to zebrać do kupy i tak mówię, zapłacę jednemu, drugiemu, na przykład będę już miał coś na siebie i nagle odezwie się trzeci i wejdzie mi komornik i to nie chodziło, żeby od tego uniknąć, tylko to, żeby zebrać do kupy. No i w sumie ta upadłość mi to pozwoliła, bo się pozgłaszali dłużnicy, ja w tej chwili wycofałem i jestem na dogadywaniu tych pieniędzy, żeby zapłacić po prostu wszystkim, nie ma tego dużo. Jak było sto siedemdziesiąt tysięcy, co też nie jest nie wiadomo ile, żeby ogłaszać upadłość, tylko lepiej to zapłacić. No ale syndyk, hmm, nie chcę o nim mówić źle, ale mówił, no jest tyle, no zaraz będziemy tu rady rozkładać i tak dalej. Przy czym ja teraz wycofałem, poszedłem do pani, bardzo serdecznie pozdrawiam, panią Roxanę, doradcę finansowego, do której trafiłem po prostu jako pierwsze tak sobie z, z Google'a, wygooglowałem, poszedłem, super po prostu pani. I ona zaczęła po prostu dzwonić tam i okazało się, że z tych stu siedemdziesięciu tam jest ze czterdzieści, bo reszta jest przeterminowana. A syndyk mówił, dobra, trzeba to płacić. Nie wiem, jak to by się skończyło finalnie, może też by to weryfikował, nie wiem. Ale okazało się, że tam jest bardzo duża część przeterminowana, więc zostało tego naprawdę niewiele i jestem na ukończeniu, żeby to się dogadać i zapłacić. Tak moja sytuacja wygląda aktualnie finansowa. Panie zwykły Romanie. Panie zwykły Romanie, świetny rym. Sperk czterdzieści cztery. Jego imię jest czterdzieści cztery, jak z dziadów Mickiewicza. Dlaczego dyskredytował starą gangrenę Jacka Murańskiego, e, gdy mówił o Arku Tańculi oraz jego działaniach, skoro finalnie okazało się, że mówił prawdę w kilku przypadkach, co wyszło podczas jego face to face z Amadeuszem. Wiesz co, e, kurczę, ja nie uważam, żeby Jacek miał rację w czymkolwiek. Ja w ogóle uważam, że nawet to, co Ferrari wywalił, to nie jest do końca tak, że, że, że to Arek jakby kogoś tam namawiał strasznie. On wielokrotnie to tłumaczył, też nie chcę tego robić za, ni- za nim. W ogóle mi się odbija telewizor w okularach, więc może lepiej go wyłączę. A nie, to jest komputer. Yy, I no trochę, trochę źle zostało zrozumiane. No, nikt tam na siłę nie miał nic robione, więc nie wiem, o czym mówisz, że finalnie okazało się, że mówił prawdę w kilku przypadkach. No, on go oskarżał o jakieś dziwne rzeczy. Mm, to mówił o niego sodomito, coś tam, coś tam, więc czy się coś sprawdziło? Może teraz nie kojarzę, czy się coś sprawdziło takiego, co by mówił. No, nikt nie jest święty, ale akurat to, co mówił Jacek, nie wydaje mi się, żeby się sprawdziło.
A już z Jackiem nie chcę mówić, mamy sprawę w sądzie, więc nie chcę mi się tego komentować. Myślę, że po jakimś czasie i tak wiele, wielu z nas zrozumiało, że tak jest. Natan jest najlepszym dowodem na to, że to jednak jest konwencja i można dużo więcej niż na ulicy i to na pewno się nie powinno kończyć w sądach. Tak jest moja opinia. No, Jacek uważał przynajmniej wtedy inaczej. Nie wiem, czy teraz też by skierował ten akt oskarżenia. Zobaczymy. Pralka mi zaczyna hałasować. Nic się nie dzieje, to nie jest trzęsienie ziemi, ani nie jesteśmy w Syrii. Śpiewana piłka nożna, świetna ksywa. Dlaczego nie podjąłeś większej walki ze Stanowskim, aby do końca zbić jego oskarżenia? Właśnie uważam, że podjąłem. Ja uważam, że podjąłem. To jest jeden z tych przypadków, kiedy nie jestem w stanie odpowiedzieć, dlaczego ten film został tak odebrany, bo to nie chodzi, że ja uważam, że on jest dobry, bo ja jestem stroną i wiadomo, że mogę myśleć inaczej, ale ludzie, którym go pokazywałem przed premierą, czy którzy tam gdzieś brali udział, nie w jego może tworzeniu, bo robiłem go sam, yy, ale gdzieś tam konsultowałem, to każdy mówił, ja pierdzielę, przecież jak ty go, no nie, że zmiecisz z planszy, jak ty mu zaszkodzisz, w ogóle sponsorzy się odsuną, tam są takie rzeczy na niego. I to nie byli ludzie gdzieś tam z ulicy, tylko ludzie, którzy się znają medialnie, którzy tam doradzają, ludzie, którzy prowadzą duże kanały i nie tylko, duzi twórcy, czasami to tacy poważni, z, z mainstreamu, nie, nie, nie z YouTube'a, o tak. I oni mówią, o Jezu, i ten film został odebrany. Nie mam pojęcia dlaczego i do tej pory nie wiem. Ja uważam, że dobrze tam wszystko wyjaśniłem. Być może bardzo skupiłem się na tych swoich rzeczach i, i źle, że może od tego zacząłem, bo Krzysiek zrobił odwrotnie. On mnie zaatakował przez cały film i ostatnie dziesięć minut jest, że on do tego PiSu w sumie to miałem może trochę rację, że brał, ale w sumie ich nie dostał i tak, tak to rzucił, że mało kto w ogóle to pamięta. I ja może powinienem zrobić inaczej i też zacząć od tych rzeczy na niego, więc film był ciekawszy, ale ja zacząłem od wyjaśniania tych, których on mi zarzucił. I w części też opinii ludzi zbyt bardzo się na tym skupiłem, tak każdą rzecz chciałem wyjaśnić, przez to on był nudny i został tak odebrany, że, że porażka. Ja dalej uważam, że ten film był dobry i powiem jeszcze jedno, ten film oczywiście chciałem, żeby był dobrze odebrany i żeby go ludzie dobrze odebrali, co się nie stało, dalej nie wiem dlaczego, ale uważam, że ten przekaz trafił do Krzyśka, tam było po prostu parę takich rzeczy, które tylko do Krzysztofa mm, jakby, hmm, jak to powiedzieć, tylko Krzysztof je do końca zrozumiał, bo przypominam, że już w tym momencie jakby na mój temat się nie odzywa, ale to nie jest jakieś, że oj, co ja tam zawarłem, tylko myślę, że on uznał wagę pewnych rzeczy, które zostały tam powiedziane, a nie do końca ludzie. Fajnie jakby oczywiście też ludzie odebrali to lepiej. Ja dalej uważam, że ten film był dobry, a nie wiem dlaczego został tak odebrany i nie wiem dlaczego jest właśnie tak mówione, że ja nie podjąłem rękawicy. No. Eee, także śpiewana piłka nożna. Reszta pytań. Nie wiem, czego tu już nie ma ksyw, ale to tak mi podesłano, tak odpowiadam. Reszta pytań. Czy kiedykolwiek zmanipulowałeś lub wymyśliłeś informację, aby zdobyć więcej kliknięć lub wyświetleń? Mógłbyś podać przykład? Nie. Właśnie o to chodzi, że nie. I <laughs> to jest dziwne, że jestem tak hejtowany i w ogóle i farmazon. Ja po prostu, jak mówię coś, to teraz w ogóle staram się bardziej sprawdzać, ale gdzieś mi ktoś przekazywał i ufałem czy tym ludziom. Zdarzyło się, ale to ta łatka farmazona mi strasznie przylgnęła i no, ciężko się tego pozbyć, zwłaszcza na Twitterze. Nawet ostatnio To są jaja. Piszę o tym Bajsangurze, że został uniewinniony. Za chwilę Benek czy ktoś podaje to, że właśnie to samo, a ludzie, a, czyli on farmazonił, Szalony Reporter. Kurwa, ta sama informacja. Po prostu jest taka łatka i no teraz od, ciężko mi było bardzo dawno powiedzieć, cokolwiek się myliłem, no ale ta łatka po prostu jest, nie? Rok, dwa, trzy, gdzieś tam się zdarzało. Ta łatka tak przygnęła, ale ja nigdy świadomie nie podałem informacji, żeby było więcej. Ja mogłem może nie do końca sprawdzić, yy, czy za bardzo komuś zaufać, ale nigdy sam nie, mówiąc czegoś, nie było tak, że w to nie wierzyłem, czy wiedziałem, że to jest nieprawdą. Nigdy, nigdy się tak nie zdarzyło. Czy miałeś propozycję ustawionej walki lub wiesz o takiej walce? Nie musisz podać oczywiście jaka walka. Nie, no pewnie nie, no pewnie nie podał. Nie, nie miałem. Teraz ten jakiś wariat tam się uruchomił, że moja z Cichym była ustawiana. Kurwa, by obaj dwóch paralityków, nawet nie wiem, czy byśmy mogli, czy byśmy byli w stanie odegrać walkę, więc to, tak to wyglądało i tak była walka. Nie, ja się nigdy nie spotkałem, aczkolwiek są tam chodzą w kuluarach, że jakieś tam gdzieś kiedyś było, ale nie, mi się wydaje, że to jest za... że to jest zbyt trudne w ogóle, bo jak się mówi, mówiło w świadku, w którym byłem, że jak o morderstwie wiedzą dwie osoby, to już jest jedna za dużo, więc tu musiałby być zawodnicy, gdzieś tam trenerzy, może jacyś sponsorzy, może właśnie bookmacher jakby był, czy federacja. Nie przeszłoby to, nie przeszłoby to za duże ryzyko. Nie, nie, wydaje mi się, że takie rzeczy się nie dzieją, aczkolwiek no gada się o takich rzeczach. Ja się z tym nie spotkałem. Yy, chociaż nie. Zerkam teraz na moją żonę. Miałem taką propozycję. Tylko no nie powiem od kogo, tak, ale miałem taką propozycję, tylko nawet to nie było brane pod uwagę nie od federacji, tylko jeden z tak, jeden z freak fighterów powiedział, e, zawalczmy i zróbmy to, ułóżmy, mnie zależy na wygranej, ja ci się poddam, ale no nie doszło do tego, ja nie podjąłem jakiegoś tam tematu, nie doszło do tego, taka luźno rzucona propozycja, faktycznie było tak. Który materiał kosztował ci najwięcej nieprzyjemności w życiu prywatnym, jak to się skończyło? No to jest oczywiste, no materiał ze Stanowskim. Yy... Zastanawiam się, czy ja bym zrobił drugi raz. Jestem chyba na tyle idiotą, że i tak bym pokazał ten materiał, no, ten, to pismo. No mieliśmy pismo z ministerstwa, że on te pieniądze wziął i tak bym pokazał, no jestem jebnięty. Bardzo dużo mnie kosztował, kosztuje mnie do tej pory. Dobrze powiedziane, że właśnie w życiu prywatnym, bo tam kariera YouTube'owa to chuj, ale w życiu prywatnym mnie mega bardzo dużo kosztował, bo tam było wiele kłamstw. No, Krzysiek zrobił to umiejętnie, tak żeby zero-jedynkowo, zero-jedynkowo tylko przestrzelił tą Ukrainę, bo nie takiej sytuacji na Ukrainie nie było, nigdy nie miałem zakazu i nigdy nikt przeze mnie tam nie cierpiał, nigdy nie filmowałem żadnych naboi. No to jest takie totalne kłamstwo, to co przytoczył tego maila, ale umiejętnie zmanipulował, no bo też kredytu nigdy nawet nie miałem zamiaru, ani nie próbowałem brać na matkę, ale on tam o kredycie i matkę w to wpakowałeś, on tak powiedział to umiejętnie, żeby ewentualnie pozwu nie dostać, a cała reszta podchwyciła, że jakiś kredyt na matkę, że jakieś te, no tak mówię z tymi listami, no pokazał, że mi pisałem, ale już nie pokazał wyroku, w którym było, że nikt nie, nie, nie zeznawałem wtedy w tej sprawie nikogo. Zrobił to umiejętnie i tak ta rzecz mnie bardzo dużo kosztowała. Czy drugi raz bym poszedł na wojnę, pewnie znając siebie tak.
Jak długo na ten moment myślisz ciągnąć podcasty i co zamierzasz zrobić, gdy odejdziesz z YouTube'a? <clears throat> Masz jakieś plany biznesowo-rozwojowe? YouTube mi nie jest kompletnie do, po, potrzebny do życia i to, to pytanie jest i mądre, i niemądre, bo jak mówią, a co zrobisz bez YouTube'a? To samo co robiłem przez czterdzieści pięć lat życia. Teraz mam czterdzieści siedem, a na YouTube jestem dwa lata, więc no, radziłem sobie i to radziłem sobie bardzo dobrze. Nie do końca może czasami legalnie, ale zawsze na jakimś tam wysokim poziomie żyłem, więc nie jest mi to niezbędne. I posiadam biznesy normalne, legalne, yy, czy tam jakieś udziały, czy tam przecież moja małżonka cudowna. No umiem sobie radzić bez tego YouTube'a. Nie wiem, yy, szalony podcast mnie coraz bardziej nudzi, bo coraz mniej mi się chce rozmawiać z ludźmi, którzy są w tym światku, a ciężko mi po Stanowskim wyjść za tą bańkę, bo wcześniej ci ludzie bardziej chcieli przychodzić, ci spoza bańki freak fightowej, a no tak teraz jest ciężej, coraz bardziej mnie męczy to umawianie. Rozmawiać lubię dalej, ale męczy mnie to jakieś tam umawianie, czy tam ci tych ludzi przyjdzie, a nie przyjdzie. Dużo bardziej mnie cieszy w tym momencie szalony tańcula. Na razie nie zamierzam odchodzić, aczkolwiek zobaczymy. Tak i troszeczkę jestem wypalony. Czy spodziewałeś się, że Takefun w ten sposób zareaguje na zaczepki twojej Arka strony? <clears throat> Co cię najbardziej zdziwiło w jego reakcji? No oczywiście, że się nie spodziewałem, bo zaczepki, no. To było takie, no Arek go bardziej zaczepił na Twitterze i to było takie typowy, typowy trash talk pod walkę i nagle chłop wyskakuje, ja jedno co powiedziałem to z tym pokojem, to takie jakby prywatne, no ale to jest prywatne, które było już memem, no jest Rafał posprzątaj pokój, to latało jako mem, więc ja powiedziałem, że a tak, tam byłem i faktycznie jest syf, no to, to nie jest żadna tam nowość. No i nagle wyskakuje z jakimś rok wcześniej, z jakimś jechaniem bez tego, później już w ogóle zaczynają się e, chuje, kurwy, cwele i tak dalej z jego strony Nitra. Mega mnie to zdziwiło, tam jest chyba jakiś albo mocny kij w dupie, albo nie wiem o co tam chodzi za bardzo. Tak, bardzo mnie to zdziwiło, bo tutaj to był naprawdę taki trash talk typowo medialno-influencerski pod jakiś cel, a nie faktycznie wyciąganie sobie rzeczywistych rzeczy, które mogą ci zaszkodzić w życiu, a to się stało z tamtej strony. Ja na to już nic nie mogę poradzić. Ekstra pytanie od, od użytkownika wykop kropka p l. Tak topesz, czyli chyba jak jest nietopesz, to jest tak topesz. Nie wstyd ci. W chuj mi wstyd, no. No i to wszystkie pytania. Sorry, że tak długo czekałeś, czekaliście. Nie wiem, gdzie to pójdzie, jakim kanałem, ale pozdrawiam cały wykop. Hej. Ej, wesołych świąt i wszystkiego szczęśliwego w nowym roku, bo jest okres świąteczny, więc yy, no, jakbym był Gracjanem, to bym zrobił co innego, ale że nie jestem, to przekazuję wam życzenia fajnych, spokojnych świąt i wszystkiego dobrego w nowym roku. Hejo.